Do krwi rozdrapię życie, wychłeptam je żarłocznie i zacznę święte wycie. Rozbyczę się, rozjuszę, wycharknę siebie duszę, ten pęcherz pełen strachu i będę ryczał wolny, tarzając się w piachu.
Ale tylko częściowo rozłóż broń. Hasło to jest rozbierać tą broń!
06, 07, potem 09, 06, 09, 03.
Rozłóż tą broń! Dokładnie roz...
Zostało ci 20 sekund. 10 sekund! 3, 3, 2, koniec, koniec! Do góry! Wyciśniesz to czy nie? Na dół! Nie opieraj się tam! Trzymaj! Jeszcze! Jeszcze trzymaj!